Jo, jo.
Dzwonię do Boga, święty Piotr odbiera. Boże, ateiści dzwonią do ciebie, a Bóg na to mówi, powiedz, że mnie nie ma. O czym jest ten żart, kochani? O tym oczywiście, że mamy Baofengi, mamy nowe Baofengi dużo mocniejsze, bo na tyle ceny spadły, że w tej chwili macie już poniżej dwustu złotych najmocniejsze, czyli piętnastowatowe, a te, co kiedyś były gdzieś na poziomie stu osiemdziesięciu, stu sześćdziesięciu, czyli pięciowatówki, one już spadły, kochani, do ceny koło stówki. I teraz dlaczego wam to mówię? Bo łatwo to ogarnąć w ten sposób. Średnia z mocy Baofenga na, moi mili, zabudowanym terenie i na niezabudowanym mniej więcej to jest tyle, ile jest watów. Czyli pięciowatówka mniej więcej będzie działała wam w terenie zabudowanym powiedzmy dwa kilometry, w terenie niezabudowanym siedem, średnia gdzieś na styku będzie pięć. Czyli pięć watów znaczy, że na pięć kilometrów średnio działa. Czyli zależy od gęstości zabudowy oczywiście. Na wodzie zwykle więcej, więc to jest towar, który polecamy wam na kajaki, na inne survivalowe wypadki. A to dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze macie latareczkę, czego kiedyś nie było. Po drugie macie tutaj, moi mili, radio, co też się zawsze przydaje. A po czwarte oczywiście mamy bardzo tanie akcesoria, na przykład po pięć złotych damy wam słuchawki. Mamy też ten duży zestaw podhełmowy, ale tego wam może nie polecam, bo to jest kolejny grzmot. A tu ma być survivalowo, czyli coś małego, praktycznego i sympatycznego. Pięciowatówka wygląda tak. Mamy też opcje bardziej wodoodporne, chociaż wszystkie Baofengi i tak są bardziej wodoodporne niż inne marki. Mamy też różne używki z komuny. Na drugim sklepie koło manufaktury Militar dwadzieścia cztery Pyly. Yo, yo.